A co gdybyś mógł rozpoznać znaki wskazujące na nadejście bogactwa i obfitości w Twoim życiu? A gdybyś mógł zrozumieć, czy jesteś zgodny z wolą Boga dla siebie? Dziś chcę Cię wzbogacić głębokimi naukami boskimi, abyś zrozumiał, jak znaki wokół Ciebie mogą wskazywać na zbliżającą się rzeczywistość i możliwość. Zrozumiesz, że istnieją znaki dostatku, które nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale raczej dowodem na to, że coś nadzwyczajnego jest na horyzoncie, coś, co Bóg przygotował dla ciebie. Oto 5 konkretnych znaków wskazujących na zbliżające się bogactwo. Pierwszy znak – liczba 7. Zauważając liczbę 7, zwłaszcza w sekwencjach takich jak 777, ważne jest, abyś zrozumiał, że to nie jest tylko liczbowy zbieg okoliczności. Tak naprawdę to boski znak, bezpośrednia wiadomość od Boga dla ciebie. Przypomina ci o Jego stałej obecności w twoim życiu i doskonałym planie, jaki ma dla ciebie. W tradycji religijnej liczba 7 uważana jest za święty symbol doskonałości i boskiej harmonii. Odzwierciedla porządek kosmiczny ustanowiony przez Boga od stworzenia świata. Podobnie jak Bóg stworzył świat w 7 dni, liczba 7 nadal pojawia się jako przypomnienie boskich obietnic i możliwości, jakie stawia przed tobą. Za każdym razem, gdy natkniesz się na liczbę 7, to jakby Bóg przesyłał ci osobistą wiadomość. Zachęca cię do pozostawania czujnym na błogosławieństwa i możliwości, jakie dla ciebie przygotował. To wskazówka, że Bóg układa wydarzenia i możliwości dla twojego duchowego rozwoju, obfitości i boskich łask. Bądź więc otwarty na te znaki i ufaj planowi, jaki Bóg ma dla ciebie. Drugi znak – znalezienie pieniędzy. Wiesz, kiedy znajdujesz jakieś pieniądze? To może być drobna moneta na chodniku lub reszta w kieszeni kurtki. To tak naprawdę nie tylko kwestia szczęścia. To jakby wszechświat wysyłał ci wiadomość. Za każdym razem, gdy to się zdarza, to tak jakby kosmos mówił: hej, idziesz we właściwym kierunku, tuż przed tobą jest wiele obfitości. To nie jest tylko drobna moneta, to znak, że finansowo coś dobrego jest w drodze. I nie chodzi tylko o znalezienie pieniędzy. Chodzi o to, co z nimi robimy, co czyni różnicę. A może stworzyć specjalne miejsce w domu na przechowywanie tych znalezisk? To może być pudełko, słoik, gdzie wkładasz każdą monetę jako podziękowanie za to, co już masz i prośbę o więcej dobrych rzeczy. To jakby był rytuał, sposób na uznanie tych prezentów od wszechświata i jednocześnie przyciągnięcie do swojego życia więcej dobrego. Każda znaleziona moneta to jak przypomnienie, że obfitość jest wokół ciebie, wystarczy otworzyć serce i zaakceptować.
Trzeci znak. Uczucie zaufania i pokoju. Trzeci znak na Twojej drodze do obietnicy bogactwa i obfitości to odczucie głębokiego spokoju wewnętrznego i zaufania do wyzwań życiowych. Wiesz, kiedy czujesz się spokojny wewnętrznie, pewny, że wszystko się ułoży? To jest część tego znaku. To tak, jakbyś ufając odpowiedniemu czasowi, wiedząc, że rzeczy dzieją się wtedy, kiedy powinny. To zaufanie nie oznacza bezczynności, ale zrozumienie, że ty i Bóg współpracujecie, tworząc swoją rzeczywistość. Kiedy objąć to zaufanie, harmonizujesz swoje życie z boskimi planami, otwierając drzwi dla możliwości i błogosławieństw. To łagodne dostosowanie do boskiej woli ułatwia napływ bogactwa do twojego życia bez wielkiego wysiłku. To tak, jakby, będąc w harmonii z Bogiem, On poruszał kulisy, wspierając to, co najlepsze dla ciebie. To nie tylko kwestia szczęścia, to sposób, w jaki Bóg działa w twoim życiu, gdy ufasz i podążasz Jego drogą. Czwarty znak. Zawsze pojawiają się nowe szanse. Kiedy coś nowego pojawia się na twojej drodze, czy to szansa pracy, błyskotliwy pomysł, czy otwierające się drzwi, nie dzieje się to przypadkiem. To tak, jakby wszechświat pokazywał ci, że ma coś dobrego dla ciebie zarezerwowane. To ma związek z energią, którą wkładasz w świat. Jeśli skoncentrowany jesteś na pozytywnych rzeczach, to właśnie otrzymasz od wszechświata. Więc kiedy pojawiają się nowe możliwości, to jakby wszechświat odpowiadał na twoje intencje i pozytywną energię, którą wysyłasz. Ale tu jest rada. Nie chodzi tylko o biernie oczekiwanie. To otwarcie się na przyjmowanie i eksplorowanie tego, co życie ma do zaoferowania. To jak taniec, w którym musisz uczestniczyć, ruszając się do przodu. Oznacza to być gotowym, by złapać szanse, które stukają do twoich drzwi. Więc zaproszenie brzmi: pielęgnuj mentalność, która rozpoznaje wszechświat jako hojnego przyjaciela, zawsze gotowego obdarzyć cię prezentami. Kiedy patrzysz na życie w ten sposób, nie tylko rozwijasz się duchowo, ale również otwierasz przestrzeń dla materialnej obfitości. To prowadzi cię ścieżką, gdzie bogactwo i dostatek nie są tylko możliwe, ale naturalnymi rezultatami twoich pozytywnych intencji i otwartego serca. Ostatni znak. Zwyciężanie w drobnych rzeczach. Boskim sygnałem, że nadchodzą dobre rzeczy, jest osiąganie małych zwycięstw na co dzień. Te pozornie proste sukcesy są jak znaki, że coś dobrego jest dla ciebie zarezerwowane, zwłaszcza jeśli chodzi o twoje finanse, jakby Bóg wysyłał ci pozytywne sygnały. Odzwierciedlają one zasadę stopniowego postępu, gdzie każde małe zwycięstwo przyczynia się do osiągnięć większych. Zamiast lekceważyć te chwile, istotne jest docenianie każdego małego zwycięstwa, ponieważ stanowią one trening dla chwil bardziej uroczystych.
Takie podejście rozpoznaje życiową podróż jako serię doświadczeń, z których każde odgrywa kluczową rolę w naszym rozwoju. Każde zwycięstwo, choćby najprostsze, jak uzyskanie specjalnej zniżki czy pomyślne zawarcie małego kontraktu, stanowi fundamentalny krok w Twojej podróży finansowej prowadzonej przez boskie prowadzenie. Pomyśl o historii przedsiębiorcy, który odniósł sukces. Zaczął od małych projektów, świętując zwycięstwa, takie jak zdobycie pierwszego klienta czy udane dokonanie pierwszej sprzedaży. Każde z tych małych zwycięstw przyczyniło się do osiągnięcia większych sukcesów w czasie, takich jak rozwijanie biznesu i osiąganie znacznych zysków. Te historie podkreślają znaczenie rozpoznawania i świętowania każdego małego sukcesu wzdłuż drogi, przypominając, że budowanie bogactwa często jest procesem stopniowym i kumulacyjnym, prowadzonym przez wiarę i zaufanie do czegoś większego, takiego jak boska wola. Podsumowując dzisiejszą wiadomość na temat znaków wskazujących na zbliżające się bogactwo, nie tylko nauczyłeś się, ale także poczułeś inspirację. Każdy znak, który przedstawiłem, oferuje specjalny wgląd w to, jak Bóg rozmawia z Tobą i wspiera Twoje pragnienia posiadania więcej dobra w życiu i realizacji Twoich marzeń. Od tajemniczej obecności liczby 7 po moc pokonywania wyzwań, podążamy razem ścieżką pełną znaczenia. Niech ta wiadomość będzie przypomnieniem, że nie jesteś tylko widzem, ale jesteś częścią tworzenia swojej własnej historii. Znaki są tutaj, aby Cię prowadzić, uspokajać i inspirować w drodze ku przyszłości pełnej dobrych rzeczy. Módl się, abyś mógł przyjąć te znaki z otwartym sercem i gotowym umysłem, wiedząc, że droga, którą wskazują, prowadzi do wzrostu, osiągania marzeń i doświadczania wielu błogosławieństw. Bądź więc gotowy na podążanie tą niesamowitą ścieżką, którą Bóg dla Ciebie przygotowuje, pełną osiągnięć i cudownych błogosławieństw.